Chciałbym przede wszystkim na początku przyłączyć się do pozdrowień dla mojego kolegi w służbie, pastora Mariusza. Życzyć mu szybkiego powrotu do zdrowia i żeby miał również okazję, tę możliwość przyjechać tutaj do zboru Łódź Widzew. Moi drodzy, nie przeminęły jeszcze echa po ostatnim Marszu Niepodległości, gdy próbowano celebrować Narodowe Święto Niepodległości, które obchodzimy od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Faktycznie po stu dwudziestu trzech latach niewoli odzyskaliśmy wolność, a z uwagi na to, że to był długi proces, przyjęto dość arbitralnie datę właśnie jedenastego listopada, która zbiegła się z innymi wydarzeniami. Między innymi wtedy Niemcy skapitulowały na froncie zachodnim i uznano, że to jest szczególna data, którą również Polska może przyjąć jako taki synonim odzyskania niepodległości. Gdy myślę o tym Narodowym Święcie Niepodległości, gdy myślę o wolności szeroko pojętej, o znaczeniu tego słowa, to dodam tylko tyle, że wielu mieszkańców Warszawy akurat w tym dniu bało się wyjść na zewnątrz, a policja wręcz ostrzegała, by unikać miejsc, w których marsz się odbywa. I zadaję sobie pytanie, jak definiować i rozumieć wolność, którą tak czy inaczej celebrujemy od wielu, wielu lat. Jeśli sięgnęlibyśmy do jakiejkolwiek definicji związanej z wolnością, to możemy znaleźć następującą chociażby jedną z wielu definicji. To brak przymusu, sytuacja, w której można dokonywać wyborów spośród wszystkich dostępnych opcji. To sytuacja człowieka, który kieruje się wyłącznie swoją własną wolą. Czy w kontekście tak zdefiniowanego pojęcia można mówić o wolności, która ma swoje granice? Dzisiaj chciałbym właśnie podjąć taką próbę opowiedzenia o wolności, o której mamy w Piśmie Świętym wiele myśli, wiele tłumaczeń, wiele definicji i również w oparciu o tę wolność wielu ludzi dokonywało pewnych wyborów. I chciałbym o takiej wolności powiedzieć, która jednak ma swoje granice. Pozwólcie na trzy takie ciekawe cytaty, które znalazłem, a dotyczą między innymi wolności. Charles Montesquieu powiedział, że wolność to prawo czynienia wszystkiego, co nie jest zabronione. I ktoś powie, hola, hola, o, czy rzeczywiście tak wolność powinna działać? Czy to jest dobrze rozumiana wolność? Czy rzeczywiście wolność to prawo czynienia wszystkiego, co nie jest zabronione? To jest wolność? Czy jeśli coś nie jest zabronione, a będzie szkodliwe dla mojego zdrowia, to powinienem dokonywać takich wyborów? No jest to rodzaj wolności, ale czy to będzie korzystne? Fiodor Dostojewski, a tu można powiedzieć, że to jest człowiek, który miał takie dwa etapy w życiu.
Szaleńcza rozpusta, wydawanie pieniędzy, środków, które miał, gdy dos-, otrzymał karę, która miała go definitywnie, można powiedzieć, nauczyć na przyszłość moresu, a ta kara została przerodzona, można powiedzieć, w karę śmierci. Tę karę śmierci, jej wykonanie wstrzymano w ostatniej chwili. Fiodor Dostojewski odbierał to jako dwa etapy w swoim życiu i powiedział, że darowano mu nowe życie. Nawrócił się i zaczął mówić dużo na temat Pana Boga. Właśnie on stwierdził, że jedyna wolność to zwycięstwo nad samym sobą. Możemy powiedzieć, no tutaj to definiowanie jest bliższe tym zagadnieniom, które znajdujemy w Piśmie Świętym. I jeszcze Abraham Lincoln. I wydaje mi się, że ja przynajmniej skłaniam się do takiego rozumienia. Świat nigdy nie znalazł dobrej definicji dla słowa wolność. Bo jak tak naprawdę zdefiniować wolność? A przecież w Biblii możemy znaleźć całkiem sporo wzmianek na temat wolności. Warto dodać, że Pismo Święte, szczególnie Nowy Testament, powstający w tym pierwszym okresie, kiedy rodzi się Kościół apostolski, to okres, kiedy w Cesarstwie Rzymskim szacuje się, jest około sześćdziesięciu milionów niewolników. No i słowa, które apostołowie kierują do pierwszych kościołów, również kierują do osób, które swoje życie spędzają w niewoli. Mamy jeden z takich fragmentów Słowa Bożego. Chciałbym ten fragment przytoczyć w tej chwili. Znajdziemy go w liście do Kolosan w trzecim rozdziale i tutaj wiersze począwszy od dwudziestego, od dwudziestego drugiego. List apostoła Pawła do Kolosan, w którym to apostoł Paweł w wierszu trzecim właśnie apeluje do niewolników, by dobrze rozumieli pojętą wolność. Masło maślane powiemy, ale posłuchajmy tego fragmentu. Trzeci rozdział od wiersza dwudziestego drugiego. Słudzy, bądźcie we wszystkim posłuszni ziemskim panom. Służcie nie na pokaz, jak to robią pochlebcy, lecz ze szczerego serca, z szacunku dla Pana. Cokolwiek czynicie, czyńcie z głębi duszy. Tak właśnie jak dla Pana, a nie dla ludzi. Świadomi, że to od Pana otrzymacie zapłatę wraz z waszym dziedzictwem. Pamiętajcie, Pana Chrystusowi służcie. A kto krzywdzi, dozna krzywdy bez względu na osobę. Panowie, traktujcie służących sprawiedliwie i bezstronnie. Wiedzcie, że i wy macie Pana w niebie.
A Paweł ciekawe słowa mówi. sześćdziesiąt milionów ludzi, to jest ogromna rzesza osób. Wielu z nich przyjęło Chrystusa, nawróciło się. Wyobraźmy sobie sytuację, kiedy nawracał się Pan i cały jego dom, a w tym domu było sporo niewolników. Nie było to tożsame z przywróceniem wolności. Ci ludzie bardzo często dalej służyli jako niewolnicy, ale żyli, modlili się razem, wielbili Boga. I Paweł mówi o tych relacjach. I mówi, ten świat nie jest dobrze urządzony. Jak tutaj można definiować wolność, kiedy mamy niewolników, ale oni są wolni w Chrystusie? I apeluje, nie zapominajcie o tym prawdziwym dziedzictwie w Chrystusie. Dziedzictwie w Chrystusie, które otrzymamy kiedyś. Paweł mówi o takiej prawdziwej wolności. Dziedzictwo Chrystusa. Jak zatem pojmować wolność? Chciałbym zdefiniować w oparciu o fragment z Księgi Jeremiasza wolność. Wydaje mi się dobrze rozumianą. Jest fragment w dziesiątym rozdziale tejże księgi, Księgi Jeremiasza, który jest jednym z moich ulubionych tekstów Pisma Świętego. Dwudziesty trzeci werset. Wiem, Panie, że droga człowieka nie od niego zależy i że nikt, gdy idzie, nie kieruje swym własnym krokiem. Jak rozumieć tę wolność w kontekście takich właśnie słów? Czy możemy w ogóle mówić o wolności, czy ją definiować, gdy czytamy Słowo Boże, skoro tekst Pisma Świętego wyraźnie mówi, że idziemy jedną drogą lub drugą, to i tak nie kierujemy własnym krokiem. No możemy to wytłumaczyć na przykładzie dzieci. Dzieci są posłuszne rodzicom. Uśmiechamy się, prawda? Różnie to bywa. Różnie to bywa. Pamiętamy, jak wyglądało to w naszym dzieciństwie. Ja też nie byłem grzecznym dzieckiem. Pamiętam taki moment. Miałem bodajże dwanaście albo trzynaście lat i z moim kolegą poszliśmy na stadion. Mieszkaliśmy wtedy w Kotlinie Kłodzkiej i gdy poszliśmy na ten stadion, popatrzyliśmy, że stadion jest otwarty. To bodajże był czwartek, w niedzielę był planowany mecz. Zobaczyliśmy, że ktoś wykonał pewną pracę, a więc ściął murawę, czy ściął trawę. No wtedy tak to praktykowano, tak przygotowywano boisko do, do meczy. Zebrano to w kubki, to siano już wyschło. I pomyślałem sobie, powiedziałem do tego kolegi, wiesz, jak to fajnie by się paliło?
No ale co zrobić, nie mamy zapałek. No i tak podszedłem do kiosku, który był obok stadionu i tak stanąłem na palcach i takim grubym głosem starałem się powiedzieć, tak patrząc gdzieś w dół, dzień dobry, czy ma pani zapałki? Dziwnym trafem ta pani sprzedała nam zapałki, no i niedługo potem zrobiliśmy wielką zadymę. Wszystkie te kubki zaczęły dymić, to jeszcze nie było suche, to było mokre, mnóstwo dymu. I nagle usłyszeliśmy taki głos: stój, bo strzelam! No to my z tym kolegą w nogi. Oczywiście pan, który groził, nadzorował, pilnował tego stadionu, nie miał żadnej broni, ale ja w pewnym momencie ze strachu się zatrzymałem. On tak mnie chwycił i mówi, co wy zrobiliście? Zobaczył, że mój kolega uciekł, mnie złapał, ale jestem młodym człowiekiem, tak zobaczył na ten stadion, na te kopcące się kubki siana i pomyślał, co ja mogę z tobą zrobić? I w końcu mnie puścił. Ale wtedy zrobiłem, zrozumiałem, że zrobiłem coś złego. Wtedy zrozumiałem, że zrobiłem coś złego. I pomyślałem sobie, a wcześniej, jak patrzyłem na ten stadion, to myślałem, jak fajnie by było, tak przyjemnie zobaczyć, jak te kubki płoną. Ale później żałowałem tego i to doświadczenie pamiętam do dzisiaj. Mecz się odbył, ale było dwanaście takich czarnych placków wypalonych na murawie. Ale mecz się odbył. Jesteśmy wolnymi ludźmi, a jednak jesteśmy pod prawem. Wiele regulacji prawnych narzuca na nas pewne obowiązki. No, chociażby obowiązki wobec Urzędu Skarbowego albo zusu, a spróbuj nie zapłacić w terminie. Zaraz dostaniesz takie powiadomienie. Kto tak chętnie napisze do ciebie, jak nie Urząd Skarbowy czy ZUS? I to przychodzi regularnie, taka informacja. Rodzina czasami zapomina. Czasami po kilku latach przychodzi jakaś pocztówka, może list, może informacja, a tutaj urzędy, które pilnują tego, aby regularnie wysyłać do nas korespondencję, jeśli tylko przekroczymy jakiś termin. No i są jakieś próby obejścia pewnych przepisów. Nie zapomnę mojego doświadczenia w Urzędzie Skarbowym, kiedy pewien pan przyszedł i zapytał, czy w związku z przepisami dotyczącymi ulgi mieszkaniowej i możliwości skorzystania z takiej ulgi, on mógłby odliczyć koszty budowy grobowca dla niego i dla żony. Ja zacząłem się śmiać i mówię, pan chyba żartuje. Nie, nie, ja pytam poważnie. No wie pan, to takie M dwa.
Oczywiście nie było takiej możliwości, ale myślę, jak często szukamy możliwości, jakiejś luki, sposobu obejścia pewnych przepisów. I wielu ludzi faktycznie akceptuje takie rozwiązania. Podporządkowują się prawu ludzkiemu, zaś w przypadku prawa Bożego no, uważamy, że to jakaś ingerencja w nasze życie. To zmiana odbierająca prawo decydowania o własnym losie. I mówimy, nie, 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 no to nie ma, nie ma sensu. Na czym zatem polega ta wolność wobec, można powiedzieć, tych przepisów, które mamy, wobec dokonywanych wyborów? Na czym polega wolność według Boga? Mamy wolną wolę, ale czytając niektóre fragmenty Słowa Bożego, możemy mieć inne odczucia. Chciałbym zacytować pewien fragment z Księgi Liczb, z czternastego rozdziału. Fragment, który jest swego rodzaju oceną człowieka, który dokonał wcześniej w życiu swoim wyborów. Księga Liczb, czternasty rozdział i werset dwudziesty czwarty chciałbym przytoczyć. Jednak mojego sługa Kalebę, Kaleba, przepraszam, za to, że jest w nim inny duch i bez reszty obstawał za mną, wprowadzę do ziemi, do której poszedł i jego potomstwo ją posiądzie. Według innego przekładu ten tekst brzmi następująco. Mojego sługę Kaleba za to, że inny duch jest w nim i on był mi wierny całkowicie, wprowadzę do ziemi, do której poszedł i jego potomstwo ją posiądzie. Czy Kaleb był wolnym człowiekiem? Jest tu stwierdzenie, że był wierny całkowicie, a więc musiał mieć pewne nakazy, zakazy, przykazania, które respektował. Chyba nie do końca. Chyba nie do końca Kaleb był człowiekiem wolnym w takim ludzkim rozumieniu, ale z pewnością znał Boga. Gdy mówię o tym, że Kaleb znał Boga, to przypomina mi się historia opowiedziana przez muzyka Hildinga Halversona. Śpiewa rodzaj muzyki gospelowej. Opowiedział kiedyś historię, gdy przysłuchiwał się rozmowie swojego syna i dwóch innych chłopców. Dzieciaki przechwalały się swoimi tatusiami. I jeden powiedział: och, mój tata zna burmistrza naszego miasta. Drugi powiedział: a to nic, mój tata zna gubernatora stanu. I wtedy syn Halversona wyrzekł wzruszające słowa. E, to nic takiego, mój tata zna samego Boga.
Gdy Halverson to usłyszał, szybko udał się do swojego pokoju i ze łzami w oczach w modlitwie powiedział: Boże, błagam Cię, aby mój syn zawsze mógł powiedzieć: mój tata zna Boga. Czy Kaleb był wolnym człowiekiem? Moglibyśmy powiedzieć nie do końca, ale z pewnością znał Boga. Jak rozumieć tę wolność? Wydaje mi się, że w tej sytuacji należałoby również to pytanie podeprzeć kolejnym fragmentem Słowa Bożego, w którym możemy przeczytać o tak zwanych dwóch Adamach. Ten fragment Słowa Bożego pasuje tutaj bardzo i należy ten fragment przytoczyć, należy go przypomnieć. Znajduje się w liście do Rzymian w piątym rozdziale i werset dziewiętnasty, gdzie czytamy, bo, że jak przez nieposłuszeństwo jednego człowieka wielu stało się grzesznikami, tak przez posłuszeństwo jednego wielu stanie się sprawiedliwymi. Czy Chrystus był wolnym człowiekiem? Był, ale stał się posłuszny i to do śmierci. Józef Stanisław Tischner, filozof, stwierdził, że strasznie trudno będzie Panu Bogu zbawić człowieka, który nie jest wolny i nie jest rozumny. Ten człowiek wciąż jeszcze nie jest sobą. I Tischner pyta, więc co tu zbawiać? Skórę i kości? Kiedy człowiek tak naprawdę jest wolnym? Chcemy czuć tę wolność, mieć poczucie tego, że możemy decydować o swoim losie. I gdy byłem małym chłopcem, a nie byłem grzeczny zbyt często, a zbyt często, bardzo często byłem grzecznym małym chłopcem, ale pojechaliśmy kiedyś z rodzicami do Kołobrzegu. Miałem wtedy może sześć lat. Usiedliśmy na posiłek i zaczęło mi się strasznie nudzić. Gdy rodzice zaczęli przeglądać jakąś gazetę, popatrzyłem gdzieś w oddali, widziałem jakiś plac zabaw. Pomyślałem sobie, a niech oni sobie tu siedzą, zajęci rozmową, a ja tam na chwilę zajrzę. No i poszedłem w to miejsce. To była chwila. Na tym placu zabaw pobyłem kilka minut, pomyślałem, ale nuda, ale tam jest coś fajnego w oddali. I poszedłem dalej. I tak wędrowałem i wędrowałem i wędrowałem. Mały chłopiec.
Trwało to jakieś dwie godziny, zanim rodzice mnie odnaleźli. Wezwali policjantów, czy wtedy milicjantów do pomocy. No i po dwóch godzinach rzeczywiście odnaleziono mnie w jakimś kolejnym parku. Płakałem, byłem przerażony. I pomyślałem sobie, ja nie chcę takiej wolności. A wcześniej myślałem, że to jest rodzaj wolności, że jestem zniewolony tu będąc z rodzicami, pod ich opieką, więc pójdę do tego parku i sam sobie zagospodaruję czas. No i rzeczywiście tak się stało. Tak pojmowałem wolność jako młody, mały chłopiec. Później byłem przerażony. Pomyślałem, a co będzie dalej? Jak ja wrócę do moich rodziców? Kaleb, jak czytamy, za to, że inny duch jest w nim i on był mi wierny całkowicie. Inny duch był w nim. Bóg pragnie dać nam prawdziwą wolność. Gdy Jezus stwierdził, jesteście moimi przyjaciółmi, dodał, jeśli czynić będziecie, co wam przykazuję. Przyjaźń z Bogiem jest warunkowa. Ta wolność jest warunkowa, ona ma pewne granice. Chciałbym powołać się na inny przykład i zachęcam do tego, abyście, jeżeli znajdziecie chwilę, jeśli będziecie mieli taką chęć, abyście w Księdze Liczb przeczytali sobie drugi rozdział, gdzie Bóg mówi dokładnie, w najdrobniejszych szczegółach, jak wokół świątyni mają stawać plemiona izraelskie, po trzy z każdej strony, na północy, na południu, na wschodzie i na zachodzie, i które plemiona mają być bliżej świątyni. Ale ta świątynia zawsze miała być w środku. Symbol Bożego prawa, które było w tej świątyni. Symbol również miłosierdzia, które stanowiło ten rodzaj ubłagalni. Dwie kamienne tablice, a zatem prawo i ubłagalnia symbolizująca miłosierdzie. Chrystus poddał się działaniu prawa Bożego, a w Chrystusie zbawił świat. Bóg tego nie odłącza. Nie można sobie powiedzieć, że dzisiaj prawo nie obowiązuje, jest jedynie miłosierdzie. Poddajemy się działaniu Bożemu i prosimy o to Boże działanie. Przeżywaliśmy tydzień modlitwy i dzisiaj znowu będziemy wieczorem mogli się wspólnie modlić o przyszłość, o Boże przyjście, o ten lepszy świat, o to miejsce w niebie. Ale Bóg ma to poukładane. Prawo i miłosierdzie.
Te dwa fundamenty Bożego działania prowadzą mnie do tej drogi, którą jest Chrystus. A Chrystus prowadzi mnie do Królestwa Bożego. Świątynia w naszym życiu powinna być w samym centrum. Tak jak było to w czasie, kiedy Izraelici wędrowali po pustyni, po pustyni. Zatem prawdziwa Boża wolność to, i tutaj należy przytoczyć fragment z Ewangelii Świętego Jana. I sądzę, że to jest kwintesencja tego, co można było zauważyć w misji Jezusa, w Jego nauczaniu, w Jego czynach, w Jego postępowaniu. W ósmym rozdziale Chrystus podkreśla, od wiersza trzydziestego pierwszego czytamy: I właśnie do tych Żydów, którzy uwierzyli, Jezus powiedział: jeśli wytrwacie w moim słowie, to istotnie jesteście moimi uczniami. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odpowiedzieli: jesteśmy z rodu Abrahama i nigdy nie byliśmy niczyimi niewolnikami. Jak możesz mówić, staniecie się wolnymi? Na chwilę się zatrzymam. Czy my tego nie znamy? Jak możesz mówić, jesteśmy zniewoleni przez cokolwiek? Ja jestem wolnym człowiekiem, mogę decydować o swoim życiu. Podobna historia. Jezus na to: ręczę i zapewniam, każdy, kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu. Niewolnik opuści kiedyś dom, w którym służy, syn jednak pozostanie w rodzinie na zawsze. Jeśli więc syn was wyzwoli, będziecie naprawdę wolni. To jest prawdziwa wolność w Chrystusie. Zatem można stwierdzić, że w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku Brazylia jako ostatni kraj oficjalnie zniosła niewolnictwo na świecie. Chociaż niektórzy mówią, że to niewolnictwo jest w krajach trzeciego świata. Ono funkcjonuje nieoficjalnie. Ale tak naprawdę żyjemy na tym świecie, lepiej lub gorzej definiując wolność. W Bogu tę wolność mamy, jeśli wyzwoli nas prawdziwie od grzechu. A zatem ta wolność, która ma swoje granice, to wolność od grzechu, ale nie wolność od Chrystusa. To wolność od śmierci, ale nie od zbawienia. To wolność w Bogu, ale nie bez Boga. Jak można być wolnym bez Boga? Jesteśmy w świecie, w którym dotykamy częściej lub rzadziej, doświadczamy grzechów, upadku. Chrystus może nas prawdziwie wyzwolić. To jest takie mocne postawienie na Boga w naszym życiu, który jest prawdziwą wolnością, który, który łączy prawo i miłosierdzie.
Kto nie słyszał o Marlenie Dietrich, która stanowczo, zdecydowanie odrzucała wszystkie propozycje Hitlera? To właśnie oni proponowali naziści, aby zaangażowała się w tę kampanię pokazującą nazizm i w cudzysłowie ludzką twarz nazizmu, co było niemożliwe. Na pytanie, dlaczego zwalczała Hitlera, odpowiedziała: z poczucia przyzwoitości. Najbardziej znana i lubiana gwiazda niemiecka na całym świecie. Z poczucia przyzwoitości. Moglibyśmy powiedzieć, skąd w takiej drobnej, pięknej kobiecie takie poczucie przyzwoitości? Powinna się bać tego systemu, powinna się bać nacisków, a jednak powiedziała nie. Mimo to, że Hitler wielokrotnie kazał składać jej wręcz niemoralne propozycje, Goebbels notorycznie obrażał ją w prasie, Maria Marlena Dietrich nie mogła żyć w tym kraju, gdzie najzdolniejsi artyści ten kraj musieli opuścić z powodu pochodzenia. Przyjmuje obywatelstwo amerykańskie i wspiera żołnierzy z Ameryki konsekwentnie walcząc z Hitlerem. To nie znaczy, że Hitler nie przestał przekonywać ją do powrotu do Niemiec i tego, aby wsparła nazizm. Ale powiedziała nie. Później nawet żałowała tej decyzji i pomyślała, a może gdybym wróciła i przekonywała Hitlera, może zmieniłby swoje podejście do niektórych grup ludzi. Została jednak w Stanach Zjednoczonych. Była silną kobietą, nie poddawała się temu reżimowi. Jako śpiewaczka występowała do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Zmarła w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Miała dziewięćdziesiąt jeden lat. Zgodnie z życzeniem pochowano ją w Berlinie obok matki. Historia jak historia, powiemy. Ale w świecie, w którym dotykamy trądu, jakim jest grzech, w świecie, w którym decydujemy o naszym życiu, musimy dokonywać wyborów. A lekcje szkoły sobotniej, które dzisiaj mieliśmy okazję omówić, mówiły o tym rodzaju nabożeństwa i edukacji przez nabożeństwo, które mamy gromadząc się, ale które mamy również chodząc z Panem Bogiem w tygodniu, szukając Boga, odpowiedzi na wiele dręczących nas pytań. Jeśli więc Syn was wyswobodzi, prawdziwie wolnymi będziecie. Moi drodzy, takiej wolności każdemu z nas chciałbym życzyć. Abyśmy, tak jak było to stwierdzone tutaj, w tym fragmencie dotyczącym Kaleba, żeby tak było to również adresowane w stosunku do nas. W Kalebie był inny duch. Inny duch nim kierował. Bóg pragnie zmian w naszym życiu i będzie robił wszystko, abyśmy mieli to pełne rozumienie wolności w Bogu i również granic, które ta wolność wytycza. W takim kultowym filmie Braveheart, nie wiem czy oglądaliśmy, czy nie, padło takie ciekawe stwierdzenie, krótkie zdanie, które zawsze mi daje dużo do myślenia. Każdy kiedyś umrze, ale nie każdy wie, jak żyć. Każdy kiedyś umrze, ale nie każdy wie, jak żyć. Myślę, że Pan Bóg wie, jak żyć. Jakie życie powinniśmy prowadzić, żeby ono było przedłużeniem życia w wieczność. Abyśmy razem tam z Nim byli, abyśmy ciesząc się wolnością w Bogu, byli z drugiej strony wierni i posłuszni temu Bogu, prawu, korzystając z Bożej łaski. Z całego serca chciałbym nam życzyć takiej dobrze rozumianej wolności. Niech Bóg nas błogosławi i prowadzi każdego dnia. Amen.